Dzisiejszy odcinek sponsoruje Dotter. Hej, witajcie w krótkim podsumowaniu pierwszego dnia prób. Ten film jest specjalnie dla osób, które nie mogły śledzić wszystkich prób dzisiaj albo są ciekawe, co sądzę o tych próbach i chcą to po prostu mieć w jednej krótkiej formie, więc taki krótki skrót się na pewno przyda. Dzisiaj na scenie miałem okazję zobaczyć 6 państw pierwszego półfinału z pierwszej połowy i Australii dosłownie niecałą minutę, i to nawet nie występ, tylko przygotowanie do tego występu. Pokrótce powiem, co zobaczyłem, jakie są moje odczucia, co sądzę, czy mi się podobało, czy nie i spróbuję Wam powiedzieć takie top 3 dzisiejszych prób. Więc zaczniemy w kolejności startowej, czyli najpierw była Litwa. Litwa, przede wszystkim nie zmieniło się to, że mamy taką samą choreografię jak w finale narodowym, jak w selekcjach. Te same są stroje. Wizualizacje są bardzo podobne, wręcz identyczne, aczkolwiek trochę upgrade'owane, ponieważ pojawiają się także takie kraty, trochę neonowe. W ogóle te wizualizacje są bardziej płynne, bardziej ruchome, więcej się troszkę dzieje. Pojawiają się też takie momenty, szczególnie na początku i pod koniec tego występu, gdzie ekran jest dzielony albo te kadry są mniejsze, trochę jak u Luki Hani ze Szwajcarii 2019, więc możecie sobie mniej więcej przewidzieć, co się wydarzy. Vaidotas jest świetny wokalnie i nie zawiódł. I przede wszystkim jest ten występ o wiele bardziej, moim zdaniem, ciekawszy, dynamiczny, angażujący. Jedyny moment, który mi się w tym występie nie podobał, to był taki moment, w którym Vaidotas przejmuje jakby kamerę operatora i przez chwilę z nią idzie, więc nie do końca mi się akurat ten fragment podobał. Ogólnie Litwa, ogromny plus. Uważam, że finał jak najbardziej pewny, bez dwóch zdań, wątpliwości i jako osoba, która była dosyć sceptyczna do całej litewskiej dyskoteki, tak teraz uważam, że warto na nią zagłosować. Kolejna była Słowenia, czyli Ana Soklic i wersja jest taka sama, w sensie tam były takie jakieś plotki, że jest 6 aż wersji tej piosenki i być może wykona jakąś inną i ja przynajmniej nie zauważyłem jakiejś różnicy. Ana występuje w stroju z teledysku, takie mam wrażenie, że on się nie różni niczym, również ma taką białą płachtę, jest to biały kombinezon. Pojawia się najpierw ona na środku sceny, gdzie wizualizacje to głównie jakieś jakieś dymy, nawet nie dymy, tylko jakaś taka aureola się pojawia, bo coś na miarę skrzydeł, ciężko to opisać, ale są te wizualizacje bardzo ciekawe i bardzo ładnie i starannie wykonane. Pojawia się potem wielka kula ziemska, jakby to była kula ziemska w nocy i bardzo, bardzo ładnie to wygląda. Coś jak po prostu z Google Earth wzięte w trakcie nocy i też chyba to ma nawiązywać do piosenki, że no po nocy przychodzi <laughs> dzień, więc jest ta kula nagle taka właśnie oświetlona takim światłem dziennym. Wygląda to naprawdę fajnie, jest to taki dosyć mocny przekaz. Wtedy scena się otwiera i Anna przechodzi na wybieg, gdzie tutaj ze wszystkich występów tylko tutaj został użyty taki boczny ekran, który jest równoległy właśnie z wybiegiem i wtedy pokazywane są jakieś ujęcia natury, jest bodajże pustynia, jest jakaś zieleń, są fale oceanu czy morza. Wygląda to bardzo schludnie, wszystko bardzo elegancko, przemyślanie. Myślę, że nie warto skreślać Słowenii, tym bardziej, że Anna jest także mocna wokalnie. Natomiast czy sama piosenka jest na tyle dobra, żeby wejść do finału? Nadal mam ogromne wątpliwości. Kolejna była Rosja. Rosja wbiła mnie w fotel. Na samym początku pojawia się manizha w wielkiej sukni, jak niczym ogromna matrioszka. I wydawałoby się, że będzie to właśnie takie odsłanianie częściowe, aczkolwiek manizha bardzo szybko z tej sukni się uwalnia i ta suknia zostaje jak taki wielki posąg na tej scenie. Cała reszta już jest bardzo podobna do tego, co widzieliśmy w preselekcjach, czyli chórek jest ustawiony właśnie w takim kwadracie, a manizha w stroju takiego robotnika z turbanem na głowie zostaje na środku i swoją energią totalnie niesie ten performance, ten występ. Wizualizacje są mocne, mocne pod względem przekazu, który niesie się razem z tą piosenką. Pojawiają się kobiety, które równocześnie z Maniżą jakby śpiewają ten utwór. To wydawałoby się, że ten utwór jest takim swoistym hymnem rosyjskich kobiet. A może i też w ogóle kobiet, nie tylko z Rosji. Więc Rosja bardzo na plus. Uważam, że może ujęcia powinny być trochę bardziej dynamiczne, ale i tak uważam, że jest Rosja na miarę finału. Bardzo solidnie, ciekawie, super. Kolejny kraj to była Szwecja. I dla tych, którzy nie wiedzą, Tusse przeszedł pod koniec kwietnia drobny zabieg na strunach głosowych, przez co jego wokal nie domaga i to bardzo było słychać, aż było naprawdę szkoda go, że nie może pełni sił walczyć o dobre miejsce na Eurowizji, o awans. Po pierwszym podejściu wydawało mi się, że trzeba zacząć się obawiać o Szwecję, po drugim już było trochę lepiej. Cały koncept jest totalnie jeden do jednego z preselekcji, czyli Tusse wychodzi na scenę, wizualizacje są wręcz identyczne, chyba kolorystyka jest troszkę inna.
Jest dużo tych takich fal właśnie pulsujących, jest ta taka ścieżka, jakby wiecie, rozstąpione morze i tusse w środku, czy Mojżesz. I wszystko jest ok pod tym względem, chociaż na pierwszym podejściu, które widziałem, były drobne zgrzyty. To, co mi się nie podobało szczególnie, to żółte wizualizacje, na których pojawiają się właśnie ci sklonowani tancerze, chórzyści z tego występu. Nie do końca mi to odpowiada. Tak samo jak pojawia się taki czerwony prostokąt, który się rozchodzi, on jakby nie ma szans rozejść się do końca, bo nagle pojawiają się, przełączają inne wizualizacje. To mi troszkę tak zgrzyta. Natomiast myślę, że gdyby Tusse był w pełni sił wokalnych, to on by, nieważne co by się działo na scenie, on by to niósł. A tutaj no, zaczynam się nieco obawiać o jego przyszłość, szczególnie że próby są wykańczające wokalnie przede wszystkim, mimo że jak słuchaliśmy jego głosu podczas konferencji prasowej, to nie wydawał się ani zmęczony, ani inny, wszystko było jakby ok, nic nie zwiastuje tego, że podczas śpiewania jest już trochę słabiej. Więc Szwecja tak naprawdę, jak zwykle, robi jeden do jednego to, co zrobiła na Melodifestivalen i moim zdaniem jest tam jeszcze trochę do poprawy, nie wiem po co te wizualizacje i jeszcze moment, w którym dochodzi prawie do ostatniego refrenu, tam pojawia się takie ujęcie bardzo czerwonego światła, które właściwie zasłania wszystko. Nie wiem, jaki jest zamysł. Kolejny kraj to była Australia, tak właściwie to mieliśmy tylko szansę zobaczyć to, co wy w sumie możecie zobaczyć na kanale Eurovision TV. Czyli mogliśmy tylko zobaczyć tak naprawdę strój, w jakim wystąpi Montaigne, który mi osobiście średnio podszedł, a właściwie to mi nie podszedł. I mogliśmy zauważyć, że będą przynajmniej trzy tancerki ubrane w jakieś takie srebrne pantalony. <laughs> Więc Australii w sumie nie możemy ocenić, to tylko tak w ramach uzupełnienia. Kolejny kraj to była Macedonia Północna. Macedonia Północna to jest po prostu mój wygryw dzisiaj, bo to, co się tam odwaliło, to przechodzi moje ludzkie pojęcie. Mianowicie, Vasil pojawia się w czarnym garniturze, można by powiedzieć, że jak <laughs> taki ksiądz i śpiewa, tak? Pierwsza nutka jest w bardzo ciemnym, nastrojowym klimacie. Na jego piersi, tutaj no, w sumie na sercu bardziej, pojawia się taki złoty, złote światełko, które to jest oczywiście efekt telewizyjny, który rozchodzi się takimi korzeniami po jego klatce piersiowej. Później też tych efektów jest sporo, jeżeli chodzi o te złoto. Tutaj złoty dominuje, złoty i czarny, że nagle na jego ręce pojawia się pył, albo on tak rozbryzguje takim złotym proszkiem, więc jest to w jakiś sposób magiczne i tak to ma chyba być. I tutaj przechodzimy do głównej części.
Gdy nagle spod jego marynarki wystaje disco ball kamizelka. Nagle wszystko ciemnieje, z góry jak niczym boskie światło pada na jego kamizelkę. Światło, słup światła, niczym u Dotter w Bulletproof, dokładnie tak samo. To jest 1 do 1 zerżnięte od Bulletproof. Nie da się tego inaczej opisać, bo moja reakcja była, wydaje mi się, <laughs> adekwatna do tego, co zobaczyłem i myślę, że każdy z Was, jak to zobaczy, to będzie identycznie reagował. Ale muszę przyznać i muszę oddać Vasilowi to, że mnie zainteresował, że mnie zaciekawi, mimo tego, że jego piosenka w ogóle mnie nie interesuje i mnie w ogóle nie grzeje. I naprawdę to jest jedna z ulubionych moich prób dzisiaj, może bardziej w kategorii guilty pleasure, ale jednak, kto wie, może to doda mu kilku punktów. I ostatnia próba na dzisiaj to była Irlandia, czyli Leslie Roy i Maps. Wielkie nadzieje, no i te nadzieje troszkę opadły po tym, co zobaczyłem. Mianowicie, można byłoby opisać ten występ, że jest to występ w teatrze kukiełkowym trochę. Czyli na ekranie pojawiają się różne ozdoby i Leslie jest jakby bohaterką tej, nie wiem, opowieści, bajki, animacji, która się dzieje. I rzeczywiście sam pomysł jest bardzo ciekawy, bardzo interesujący, bo mamy na przykład, jesteśmy w jakimś lesie, potem są jakieś fale, jest także animacja zrobiona z kartek, jak czasami, wiecie, robiło się w zeszytach, że rysowało się na rogach i potem puszczało ten zeszyt i pokazywała się z tego animacja, więc to mniej więcej w takiej klimacie jest zrobione. Leslie jest bardzo ładnie ubrana, bardzo to pasuje, tylko jest kilka problemów. Mianowicie wydaje się, że Leslie jest trochę nieswoja w tym występie, jakby, nie wiem, brakuje jej może charyzmy, sceniczności, jakby takiego życia, energii. Miałem wrażenie, że ona po prostu nie pasuje do tego, że to nie do końca jest ona. Wokalnie niestety też jest dosyć kiepsko. Mam tutaj szansę to porównać, bo do innych artystów, którzy mimo wszystko i tak się oszczędzają, bo to są próby, które są wykańczające, ale u Leslie miałem wrażenie, że to nie jest oszczędzanie się, ona po prostu słabo sobie z tym utworem radzi. Więc Irlandia ma, jeżeli się pomyliłem, to <laughs> Irlandia ma spory potencjał, tylko że będzie umiała go wykorzystać, bo to jest bardzo trudny półfinał. I w sumie to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy dzień. Moje top 3 tych prób w zupełnie przypadkowej kolejności to jest Litwa, Rosja i uwaga, Macedonia.
Jutrzejszy dzień będzie bardzo ciekawy, bo wiele, a właściwie wszystkie występy mnie bardzo interesują. Zapraszam Was na godzinę 10. Zaczynamy i będzie gorąco na pewno, bo zaczynamy od diabelskiego Cypru. A Wy mieliście szansę oczywiście zobaczyć tylko urywki z areny na Eurovision TV oraz zdjęcia, ale bardzo chciałbym znać Wasze zdanie, co Wy o tych próbach sądzicie, nawet po tych urywkach, jakie są Wasze nadzieje na te występy, czy ktoś Was rozczarował, czy ktoś jednak ma szansę Was zaskoczyć. Dajcie znać w komentarzach. Do usłyszenia jutro. Cześć!
I wtedy przyszedł maj, zamieszał w moim sercu. Zgubiłam cały żal. Poczułam, co to szczęście, tylko szczęście, całe szczęście, tylko szczęście.